Panie trenerze, z trybun tak głosy były kibiców, że to był wasz najgorszy mecz chyba w tym sezonie na własnym boisku, biorąc pod uwagę jedną i drugą rundę. Też podziela pan takie, taką opinię?
No nie zgodzę się, myślę, że to był najgorszy mecz zarówno nasz i myślę, że rywal też się dopasował grą do nas. No strzelił dwie bramki, ale to, to nie było jakieś widowisko piłkarskie ciekawe do oglądania. Jedyne, co było porywające tego dnia, to chyba jeszcze ten wiatr, który gdzieś tam nam towarzyszył. Myślę, że to taki mecz, który gdyby się odbył, ktoś by powiedział, że typowo zero do zera i by nic się nie wydarzyło, ale to przeciwnik wykorzystał stałe fragmenty gry i naszą, nasze złe zachowania. Szkoda tylko tego, że w sytuacji, kiedy zacząłem robić te zmiany i chcieliśmy powalczyć gdzieś o remis w tym spotkaniu, to dostajemy tak naprawdę z niczego drugą bramkę, a, a w dziewięćdziesiątej czwartej minucie mamy jeszcze spojenie i mogliśmy spokojnie ten jeden punkt wywalczyć. Taki e, mecz, który myślę no niczym ciekawym się nie, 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 nie wyróżnił e, i mam nadzieję, że, że w kolejnych spotkaniach będzie to dużo lepiej wyglądało, szczególnie o umiejętność budowania tych sytuacji w akcji ofensywnej. No, no, w Środzie się ułożyło dobrze spotkanie, strzelają bramkę pod koniec pierwszej połowy i na drugą wychodzą już cofnięci, dobrze pracując w defensywie, przesuwając się tylko i wyprowadzając groźne kontrataki i, i, no i zdobywają dzisiaj trzy punkty. Mam nadzieję, tak jak powiedziałem, że szybko o tym meczu zapomnimy i za dwa tygodnie będzie to dużo lepsze widowisko.